dwudziestego czwartego stycznia na dziedzińcu Szkoły Aspirantów Państwowej Straży Pożarnej w Krakowie odbyło się przekazanie dwudziestu ośmiu nowych pojazdów ratowniczo-gaśniczych dla małopolskich ochotniczych straży pożarnych. W uroczystościach wzięli udział między innymi wicepremier Waldemar Pawlak, prezes Zarządu Głównego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczpospolitej Polskiej,
Uczestniczyli w takim przedsięwzięciu, gdzie narażając swoje życie ratowali innych, którzy byli zagrożeni. A więc taki krzyż rycerski, który podkreślał tą rycerską działalność Straży Pożarnej, bo dzisiaj to strażacy są właśnie takimi rycerzami w swoich środowiskach i bardzo ważne jest, żeby doceniać tą postawę nie tylko w sposób taki materialny, ale także w taki sposób, gdzie wszyscy mieszkańcy będą mogli widzieć, że ta osoba, która, która w takich działaniach wykazała się odwagą, wykazała się nieprzeciętnym hartem ducha, jest pośród nas.
komendant Szkoły Aspirantów Państwowej Straży Pożarnej w Krakowie, starszy brygadier magister inżynier Bogusław Kogut, małopolski komendant wojewódzki Państwowej Straży Pożarnej, nadbrygadier Andrzej Mróz. Trzy z dwudziestu ośmiu nowych samochodów trafiły do powiatu gorlickiego, czyli do O S P Kryk, O S P Ropa oraz O S P Moszczenica. Dlatego nie zabrakło również reprezentantów ziemi gorlickiej, wśród których znaleźli się między innymi Jerzy Wałęga, wójt gminy Moszczenica, pułkownik Eugeniusz Stukus z Centrum Zarządzania Kryzysowego Starostwa Powiatowego w Gorlicach, zastępca komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Gorlicach, starszy kapitan Bohdan Białoń, prezes Zarządu Oddziału Powiatowego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych w Gorlicach, druh Krzysztof Kosiba oraz przedstawiciele O S P Kryk, Ropa i Moszczenica.
Udało się dzięki różnemu montażowi finansowemu, szczególnie dzięki tutaj samorządowcom, czyli wójtowi gminy Lipinki, wójtowi gminy Ropa, wójtowi gminy Moszczenica, udało się zakupić samochody. Tutaj także były wspomożony samorząd przez komendanta wojewódzkiego, ponieważ wszystkie trzy jednostki są w Krajowym Systemie Ratowniczo-Gaśniczym, a także O S P Kryk, jak i O S P Moszczenica jeszcze otrzymały środki ze Związku Ochotniczych Straży Pożarnych.
Nowe pojazdy są bardzo dobrze wyposażone, spełniają oczekiwania strażaków i dają gwarancję niezawodności, co poprawi stan bezpieczeństwa na terenie województwa małopolskiego.
Chciałem z tego miejsca bardzo serdecznie podziękować za to, że ten program możemy realizować razem z marszałkiem, który, tak jak tutaj już dyrektor powiedział, dał środki, przeznaczył środki z budżetu województwa, aby ten program mógł być realizowany.
Następnie odbyła się gala finałowa konkursu Strażak Roku Województwa Małopolskiego.
Konkurs Strażak Roku Województwa Małopolskiego trwał od maja do listopada dwa tysiące czternastego roku. W tym czasie kapituła konkursu dokonała wyboru siedmiu laureatów, którym przyznany został tytuł Strażaka Miesiąca. Warto podkreślić, że strażakiem września został druh Tomasz Grądalski z O S P w Libuszy za uratowanie osoby tonącej. Werdykt kapituły konkursu ogłosił wicemarszałek województwa małopolskiego Stanisław Sorys wraz z Urszulą Nowogórską, przewodniczącą Sejmiku Województwa. Zaszczytny tytuł Strażaka Roku trafił do druha Wojciecha Pawlikowskiego, dotychczasowego laureata tytułu Strażak Miesiąca Sierpnia, który wyniósł kobietę z płonącego budynku.